Dzieci różnią się od siebie na każdym etapie życia. To naturalne, że twoja pociecha umie coś więcej niż swoi rówieśnicy, no ale też, że z czymś radzi sobie gorzej. Sprawdź, z czym może radzić sobie dziecko w danym wieku i sprawdź, czy twój maluch nie jest przypadkiem gotowy do podjęcia nowej odpowiedzialności. Roczniak. Pomaga odkładać zabawki na miejsce, wskazuje i podaje odpowiednie elementy ubioru i samodzielnie ściąga czapkę, szalik, skarpetki. Dwulatek. Odkłada swoje rzeczy na miejsce, wkłada ubrania do pralki, a naczynia do zmywarki. trzy. Wyciera stół po jedzeniu, wyciera rozlaną wodę w różnych miejscach. cztery. Ubiera kurtkę, czapkę i szalik i dopasowuje do siebie skarpetki. trzy i czterolatek radzi sobie już ze zdecydowanie większą liczbą rzeczy. Po pierwsze, wybiera strój odpowiedni do pogody. Po drugie, ubiera się, zapina guziki i zamek. Po trzecie, wyciera kurze, potrafi też zamiatać, karmi zwierzaki domowe, podlewa kwiaty, może wieszać ubrania na suszarce i ścieli łóżko. Natomiast pięcio- i sześciolatek jest już w stanie zrobić sobie sam na przykład kanapkę. Obiera i kroi warzywa i owoce. Pamięta o regularności w karmieniu zwierząt domowych, odkurza, umie składać pranie i nakrywać do stołu. Rzecz jasna, nie chodzi o to, żeby twoje dziecko robiło te wszystkie rzeczy. Pamiętaj jednak o tym, że jest ono zdolne, żeby je wykonać. Być może dobrze poczuje się z tym, kiedy będzie miało nowe zadanie.